Cześć kochani! Wracam do Was z drugim haulem, e, jako że są wyprzedaże i poczułam przypływ gotówki na koncie, stwierdziłam, że się wybiorę na miasto i może sobie coś upoluję, ze względu na to, że niedługo wyjeżdżam na e, wakacje. Miałam zamiar e, upatrzyć sobie coś w River Island oraz w New Looku, e, jednak jeszcze wtedy nie było żadnych przecen, niestety. E, aczkolwiek poszłam do International oraz do Topshopa. W Topshopie niestety nic nie było, e, jednak e, zakupiłam sobie co nieco przez te e, miesiąc, kilka tygodni tak naprawdę. I nie będzie to jedynie haul o zakupach, jednak znajdą się tutaj również e, rzeczy do domu. Pierwszą rzeczą, którą sobie nabyłam, są oto takie dwie fajne świeczuszki. Czerwona oraz pomarańczowa. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę pachną niesamowicie. Nabyłam je w Ikei e, tuż po przyjeździe e, z Polski e, w maju. I ta naprawdę pachnie jak mango, mogę tam Wam powiedzieć, a ta jak e, czerwona porzeczka. Jak widzicie, już dosyć je wypaliłam. Ja jako że jestem typową kobietą, uwielbiam świeczki, mogłabym je skupywać, skupywać. Tylko one były niedrogie, kosztowały dziewięćdziesiąt osiem p jedna, więc stwierdziłam, że się opłaca. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli macie jakiś gorszy dzień, to warto sobie skupić świeczki, zapalić, zrelaksować się na przykład z książką, fajną książką. I naprawdę zapach jest nieziemski. Dobra, teraz przechodzimy do rzeczy. Jako że wcześniej Wam wspominałam, byłam w International, są tam niesamowite przeceny. Um, Naprawdę obkupiłam się i na przykład zaopatrzyłam się w biżuterię, bo stwierdziłam, że jestem teraz wielką fanką um, krzyży. Krzyży? Tak, krzyży. E, więc zaopatrzyłam się w takie oto ładne krzyżyki, kolczyki. Są one, one dosyć długie, jednak ja bardzo lubię długie e, kolczyki. Wiem, że niewiele osób e, nie, tak ma, bo twierdzą, e, że brzydko wyglądają w długich kolczykach. Owszem, znam takie osoby, jednak e, są one niesamowicie e, dziewczęce. A jako że była przecena, aha, i te kolczyki kosztowały <laughs> funta, więc jakoś e, nie było mi szkoda go wydać. A jako że wzięłam sobie e, kolczyki, to mogłam wziąć sobie drugą akcesorię gratis. Tak więc wzięłam sobie fajną bransoletkę z złotym krzyżem, z perełkami.
Tak samo jak to jest to dosyć naprawdę dziewczęce i nie powiem Wam oryginalnej ceny, bo nawet chyba się nie przypatrywałam, ale wiem, że tak czy siak nie kosztowałaby dużo. Nabyłam bluzeczkę mega dziewczęcą, słodką, z takim serduszkiem na przodzie. Jest ona nieco z, taka luźniejsza, zwiewna, ale to dobrze, bo na przykład ma się obcisłe spodenki, to można trochę wsadzić w środek, wyciągnąć i to naprawdę bardzo ładnie wygląda. Z takimi plecami. Mm, mm, nie była ona droga, na pewno była mega przeceniona. Kosztowała mnie chyba sześć funtów. Nie powiem Wam oryginalnej ceny, bowiem nie pamiętam, już metkę zerwałam. Jednak jak na sześć funtów też nie było mi tego szkoda, bo przyda się. Uważam, że takie rzeczy na lato są w stu procentach prawidłowe. Dobra, kolejna jest to um, spódniczka. Jak widzicie, urzekła mnie samym tym, że to jest flaga amerykańska, tutaj z zamkiem z przodu. Mam je, drugą taką, e, jednak całą czarną. Jedynym minusem w nich to e, jest, e, że ten zamek przy chodzeniu się podgina, w sensie spódniczka się cała podgina i wtedy zamek się tak faluje i nie wygląda to dosyć ładnie. Ale muszę Wam powiedzieć, że jeszcze jej nie nosiłam, aczkolwiek na pewno planuję w wakacje. Mm, kosztowała mnie ona również chyba sześć funtów, więc nie, nie jest to dosyć drogo jak na spódniczkę, zwłaszcza na przecenie. Um, wcześniej, przed tymi zakupami byłam, um, byłam w T K Maxie i dosyć przypadkiem, ponieważ była ładna pogoda i stwierdziłam, że a, się przejdę, co będę siedziała, robiła w domu. I jako że poszłam z mamą, to e, dosyć przypadkiem upatrzyłam sobie fajne buty. Takie fajne e, czarne mokasyny z czarno-złotymi e, dżetami. O, już widzę, że tu mi część odpadła. Ale to nic. Um, jak widzicie, trochę je <laughs> znosiłam. Jednak e, właśnie pod nimi jest e, ten materiał, mi się wydaje, że on się zedrze i pod nimi jest już e, normalna, e, no, normalna podeszwa. Muszę Wam powiedzieć, że są naprawdę bardzo wygodne i kosztowały, kosztowały, ile one kosztowały? Ojeju, piętnaście funtów? Chyba coś w tym stylu. Nie były one na przecenie, jednak spodobały mi się takie fajne że tak powiem, balerynki do spódniczki, do spodenek, do spodni, do rurek, tak, tak naprawdę do wszystkiego. Nie nosiłam ich długo, bowiem się zraziłam już po pierwszym razie, ubrałam je i obtarłam sobie pięty. Wiem, że tak powinno być, w sensie tak jest z nowymi butami, jednak nie każde mnie obcierają, a te niestety obtarły i stwierdziłam, że teraz, jeżeli już, to będę nosiła je do gołych stóp, ale z sześcioma plastrami na stopie. Wczoraj czy przedwczoraj byłam na zakupach i również um, zaszłam do New Looka, bo słyszałam od koleżanki, że są e, duże przeceny. I powiem Wam, że jak na New Look e, chyba mogłyby być nieco tańsze, jednak e, rzeczy, które mają na przecenie, są świetne. E, kupiłam sobie taką krótszą, e, jaskrawą, żółto-jaskrawą bluzeczkę. Ona jest taka e, przed pępek. Może jedynym minusem jest to, że trudno się ją wkłada. Wolałabym, żeby na przykład była tutaj na zamek czy coś. Trzeba ją niestety włożyć przez e, głowę. Ja w przymierzalni, e, próbując ją na sobie, niestety pobrudziłam ją e, pudrem, ale cicho, nikt nie musi o tym wiedzieć. Dlatego wymieniłam na e, kolejną. Do, dosyć fajne wyjście na lato, na imprezę ze znajomymi, gdzieś na urodziny, do klubu. Takie rzeczy naprawdę się przydają, zwłaszcza teraz, kiedy są takie upały. A do tego um, zobaczyłam taką fajną, zwykłą, prostą jeansową y, sukienkę. Jest ona, y, podejrzewam, że z y, typowego, prawdziwego jeansu, jako że nie jest taka uciągliwa, z tyłu na zamek. Patrząc na nią na wieszaku, stwierdziłam, że to będzie zwykła taka na biodrach i będzie źle leżała, ale mile mnie zaskoczyła, bowiem ona jest z takim wyższym stanem, że zapina się ją dopiero tutaj i naprawdę idealnie obciska talię, więc y, dla takich typowych chudzielców jak ja, czy y, dla kogoś, kto chce trochę ukryć boczki, czy też brzuszek, bo mu się przytyło przed wakacjami, idealne wyjście. A do tego tak naprawdę, aha, ona kosztowała y, siedem funtów, a ta spódniczka chyba sześć. Y, I była, ta bluzka jest przeceniona z dwunastu, trzynastu funtów na siedem. Więc tak naprawdę połowa ceny. Mm, I ten komplet, tak naprawdę wzięłam to jako komplet, bowiem e, bluzka jest tak dotąd, spódniczka jest właśnie też od e, talii, więc e, wystaje nam gdzieś tyle ciała. Naprawdę super wyjście gdzieś na imprezę.
Kolejnymi butami są... Jezu, jak ja przeskakuję, sorry, strasznie jakoś dzisiaj się zamotałam. Kolejnymi butami są um, fajne takie, um, jak on, klapki, japonki, klapki tak naprawdę. Um, takie płaskie, z brązowym y, paskiem i z różowymi akcentami. Tutaj mają taką, y, taki, taki różowy po boku, a także i tutaj tak dosyć jaskrawy. Nie kosztowało, nie było one na przecenie, kosztowały one piętnaście funtów. Y, I jako że byłam na mieście w szpilkach i już stwierdziłam, że nie mogę już więcej dalej iść, to się trafiła dobra okazja, bo miałam szczęście, że nikt ich jeszcze nie wykupił i kupiłam sobie te oto klapki, również zamierzam je wziąć um, na wakacje. Naprawdę fajne, wygodne. Co chcieć więcej do latania po mieście, jak znalazł, czy z um, koleżankami. Um, teraz powiem tak, nie są to rzeczy dla mnie, jednak, no i cóż, nie mogę zdradzić dla kogo, jednak mam nadzieję, że ta osoba, która będzie mnie oglądała, jakoś się chyba nie skapnie, chociaż pewnie teraz się dogadałam, ale dobra. Chciałam sprawić prezent, miły prezent, ale nie właśnie dla bliskiej mi osoby. Pierwszą rzeczą to jest taka zwiewna koszuleczka w panterkę. Muszę przyznać osobiście, że ja ją chciałam kupić, jednak na mnie wisiała, był to taki worek, a szukam czegoś z panterką, bo wiem, że teraz znowu wchodzi w modę z takimi rękawkami. One są tak dotąd. Z zameczkiem, jest dłuższa z tyłu, także na pewno przyda się do leginsów. I kosztowała ona, już Wam powiem, ojej, na przecenie była za pięć funtów chyba, a oryginalna cena to była piętnaście funtów, więc opłacało się, naprawdę opłacało. Drugą rzeczą również <laughs> chciałam to sobie kupić, jednak no cóż, takie rzeczy na mnie źle leżą. Jest to taka fajna, słodka koszuleczka w motylki. Idealne wyjście na lato, naprawdę teraz przy takich upałach zdecydowanie. Jako że jest ona e, prześwitująca, jak widzicie, e, podejrzewam, że e, gdybym ją kupiła dla siebie, nosiłabym ją z białą koszulką albo taką przepaską na stanik, żeby nie było go tak bardzo widać, bo jeżeli naprawdę jest się szczupłym, to bez sensu kryć to pod koszulką, jeszcze na to koszulka idzie się zgrzać, jest niewygodnie, a takie, y, taki zwiewny materiał, a do tego prześwitujące ciało, fajnie wygląda, naprawdę dosyć modnie.
I tak naprawdę ostatnią rzeczą z tego wszystkiego będzie e, <laughs> sweter, taki cardigan, że tak powiem, długi. Sama mam taki, dla-, dlatego stwierdziłam, że bez sensu pokazywać dwa te same. Ym, długi, y, z-, sięgający za pupę, naprawdę milusi i gruby, białe krzyże. Tak, w jeden dzień zakupiłam, ym, sweter z krzyżami, kolczyki i bransoletkę z krzyżem. Mam manię krzyży, tak jak mówiłam na początku. Mm, przydaje się na chłodne dni, na deszczowe dni. Jeżeli na przykład gdzieś się spieszymy, nie chcemy ubierać kurtki, bo nam nie pasuje i będziemy musieli zmienić cały swój ubiór, wystarczy to narzucić i naprawdę fajna stylizacja. Ym, a właśnie, to kosztowało, mówiłam, ile to kosztowało? Tak, oryginalna cena to była trzynaście funtów, a kosztowało mnie chyba, y, z sześć. Ym, ten kosztował mnie pięć. Z początku był przeceniony na dwanaście, później zmniejszyli to do pięciu, e, a oryginalna cena to była dwadzieścia trzy funty, więc stwierdziłam, że się opłaca. Poza tym pięć funtów to nie jest majątek, a rzecz jest naprawdę bardzo, e, fajna. No to w sumie to na tyle, że tak powiem. Jak widzicie, nie są to duże zakupy. Em, jednak, e, będę coraz, e, chodziła do miasta, skupowała sobie rzeczy, bo już niedługo czeka mnie wyjazd, em, na trzy tygodnie, więc podejrzewam, że przed wyjazdem jeszcze coś dla Was nagram, a w sumie postaram się może moich ulubieńców miesiąca, bo jakby nie było, mam trochę swoich ulubieńców. Mm, a co, e, do wyjazdu, będę z Wami na bieżąco, e, na Instagramie będę dodawała, e, mini vlogi, więc, e, wszystko napiszę Wam niżej. Jeszcze druga sprawa. Niedługo wchodzi, e, mój blog, będę go prowadziła nie sama, lecz z pewnym panem Adamem, którego pozdrawiam. Mua! Chciałam, żebym go pozdrowiła, no to proszę bardzo. E, jako że, em, będziemy prowadzić, e, razem bloga, również będziemy kręcić, e, starać się kręcić, e, w każdej wolnej chwili, mm, jakieś filmiki, które już, e, mamy tak naprawdę, e, na myśli, więc, e, podejrzewam, że naprawdę sądzę, że Wam się spodoba. Jeżeli Wam się podobały zakupy, chce-, chcecie, żebym Wam kręciła dalej, kciuki w górę, właśnie telefon mi dzwoni i do zobaczenia następnym razem. Pa!